Wyobraźcie sobie taką sytuację, jedziecie sobie z rodziną na wakacje, autostrada A1, 275 na liczniku, taka spokojna jazda, a inne nachmu na ich mocarta gra nam z głośników. Przecież nam nie zabiorą za to prawa jazdy. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Motodoradca. Tak. Jedno z ministerstw ma pomysł, aby prawko tracić na autostradzie w Polsce dopiero gdy przekroczymy 280 km na godzinę. To jawna dyskryminacja tych kierowców, których auta jeżdżą wolniej. Trochę absurdalnie zaczynam i zastanawiam się, czego w tym ministerstwie słuchają. Może tego? Tylko jedno w głowie ma. No właśnie, schodząc już bardziej e, na ziemię, e, krótko na ten temat, co się dzieje. Na dziś nie weszły te przepisy o tym, że stracimy prawko, gdy przekroczymy prędkość o 50 km na godzinę w terenie niezabudowanym, ale to nie znaczy, że niedługo nie wejdą. Owszem, te przepisy już są przesuwane od iluś miesięcy. Minister Morawiecki w swoim expose już dawno temu to zapowiadał i ciągle z tym jest gdzieś problem. Do tej pory, tak jak już w dwóch odcinkach o tym wam nagrywałem, problem był największy z pierwszeństwem pieszych, z tego względu, że. Mocno tutaj propagowano to, aby pieszy miał większe pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, co za tym idzie, no kierowców trzeba by mocno do tego wszystkiego przestawić, a po drugie piesi też mogliby zbyt bardzo nadgorliwe wykorzystywać to, tak mam pierwszeństwo, mogę wejść na przejście dla pieszych, no i sami wiemy, co by mogło się zdarzyć. Różne stowarzyszenia tutaj swoje interpelacje do tego wszystkiego składały między innymi Związek Tramwajów Polskich, czy coś takiego, który ewidentnie mówi, że tramwaj no nie zawsze jest w stanie wyhamować przed pieszym, kiedy ten zapragnie sobie ostro wejść na przejście dla pieszych. Ale to był jeden z tematów, dlaczego nie weszło to 1 lipca, miało wejść na koniec wakacji, też to nie weszło, a teraz pojawił się drugi temat. Okazuje się, że kością niezgody również jest przekroczenie o 50 km metrów na godzinę w terenie niezabudowanym i utrata za to prawa jazdy, bo w tej chwili tracimy za przekroczenie w terenie zabudowanym. No i tutaj jedno z ministerstw, dokładnie Ministerstwo Sprawiedliwości, wydało taki oto komunikat. Zastrzeżenia budzi również artykuł pierwszy punktu czwartego projektu oraz artykuł drugi projektu, w zakresie w jakim przewiduje. Stop! Pozwólcie, że nie będziemy słuchać tego bełkotu prawniczego. Postaram się to w kilku zdaniach po polsku wyjaśnić. Ministerstwo Sprawiedliwości już kilka miesięcy temu zgłaszało swoje zastrzeżenia do Ministerstwa Infrastruktury względem tej zmiany ustawy i tego przekroczenia o 50 km na godzinę w terenie niezabudowanym gdzie kierowcy mogą tracić prawo jazdy na trzy miesiące, mówiąc, e, nam się to nie podoba, ma, mamy na to inny pomysł. No i teraz ten pomysł dokładnie tutaj czytamy. W tym momencie gdy na 50 będziemy jechali tam te 100 czy 101, no jest to już przekroczenie prędkości o 100%, no i wtedy mamy zabierane prawko. No i według Ministerstwa Sprawiedliwości na drodze ekspresowej czy autostradzie, gdy przekroczymy o te 50 km na godzinę, no proporcjonalnie to już nie będzie 100%, tylko to będzie odpowiednio 36 i 42%. Więc Ministerstwo Sprawiedliwości chce, żeby wszystko było jedną miarą mierzone, więc na drodze ekspresowej, gdy jedziemy 120, to prawko powinniśmy stracić, gdy będziemy jechali 241. A na autostradzie, gdzie mamy prędkość dozwoloną 140, prawko stracimy, gdy będziemy jechali 281 km na godzinę. W sumie można powiedzieć, że jakieś 95-6% samochodów w Polsce tego drugiego przywileju, w cudzysłów biorąc, nigdy raczej nie dostąpi, bo mało które auto przekracza w Polsce 280 km na godzinę. Więc tutaj jest ta cała kość niezgody w tym wszystkim. I do tego jeszcze wrócę, ale mają dwa kolejne pomysły, z którymi uważam, warto się zapoznać. Bardzo krótko to przeczytam. Pierwszy ma obowiązek upewnić się, że może bezpiecznie wejść na przejście dla pieszych, a w szczególności, że kierujący pojazdem zbliżającym się do tego przejścia, ustąpił mu pierwszeństwa, zatrzymują po, zatrzymując pojazd. Uważam, że genialne, taka trochę współodpowiedzialność czynu. Ja coś wykonuję, czyli dochodzę jako do przejścia dla pieszych jako pieszy, ale też patrzę, czy ten kierowca faktycznie się zatrzymuje, a nie na zasadzie. Ja mam pierwsze. Państwo, to se mogę wejść. Powiadam, a kto się później kończy. Bardzo dobry pomysł. Druga sprawa, zabrania się korzystania z telefonu lub innego urządzenia elektronicznego podczas chodzenia na jezdnię lub torowisko i tak tak dalej. Też uważam, że dobry pomysł, bo bardzo często piesi wlepieni w telefon, bo wiecie, jakiś tam level w grze kończą, no nie zauważają samochodu, no jakby nie patrzeć w myśl tych nowych przepisów mieliby pierwszeństwo. Te rzeczy uważam, że są dobre. Wracając tutaj do tych przekroczeń 240 280, no wydaje mi się to dosyć absurdalne, jeżeli to miałoby wejść w życie, mówię wam zupełnie serio. To już nie zmienia faktu, czy to popieram, czy nie, to Komisja Europejska i cała Unia Europejska w przeciągu kilku godzin do nas przyjdzie szybciej niż na Białoruś w tym temacie tutaj działać. No bo jest to swojego rodzaju jawne przyzwolenie do szybkiego jeżdżenia samochodem. Nie ukrywajmy. Te 50 plus dość mocno nas motywuje, żeby mimo wszystko gdzieś tam zwalniać, eee, aczkolwiek na tej autostradzie jakby to było właśnie te 140 plus, bo tak to by proporcjonalnie wtedy wynikało. No, w sumie sprawiłoby, że byłaby naprawdę jedna wielka, wolna Amerykanka. Owszem, prawdopodobnie policja miałaby nadal możliwość zabierania prawa jazdy, za stwarzanie zagrożenia w ruchu drogowym, aczkolwiek pewnie już to nie byłoby takie proste. Nie uważam, że coś takiego wejdzie w życie. Raczej możliwe, że to będzie jakaś negocjacja między jednym a drugim ministerstwem, bo w myśl tego, co miałoby teraz wejść, no to jedziemy 140 na autostradzie. Plus 50, czyli 190, zabierają nam prawko. No, jakby nie patrzeć, to już duża prędkość do przemieszczania się na drodze i spora część samochodów typu 1, 2, 1, 4 czy 1, 6 to można powiedzieć, że to nawet prędkość graniczna tych samochodów. Miało to wejść w lipcu, miało to wejść na koniec wakacji, kiedy wejdzie. Uważam, że patrząc po tym, co się w chwili obecnej dzieje, to na pewno we wrześniu nie wejdzie. Jeżeli to w ogóle wejdzie w tym roku, to. Pewnie w jakiejś zmienionej formie, w formie jakichś negocjacji, może konsultacji gdzieś jeszcze społecznych, bądź konsultacji z innymi organizacjami, może to wejdzie na koniec roku. No ale przyznam, te 280 <grymio> zabrzmiało niezwykle intrygująco. Podzielcie się w komentarzach katalogowo, jakie Wasze auta rozwijają maksymalne prędkości. Żeby była jasność, nie namawiam do jakiegoś tutaj szybkiego jeżdżenia. Bardziej w formie groteski dzisiaj ten materiał Wam przedstawiam. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się.